Skąd masz wiedzieć, czy to już jest uzależnienie, czy może jeszcze tylko picie? Siemanko, ja mam na imię Przemek, a to jest mój 221 dzień trzeźwienia. Według lekarzy, żeby zdiagnozować uzależnienie, wykorzystuje się 6 podstawowych objawów. Słuchajcie teraz uważnie.
1.
Ciągle myślisz o alkoholu i masz wieczną ochotę, żeby się napić.
2.
Twój umiar już dawno przestał pić z tobą. Z chęcią sięgasz po następne dawki. 3. Całe życie kręci się wokół chlania. Masz wyjebane na pracę, rodzinę, pierdolisz też swoje hobby, chlanie jest ważniejsze.
4.
To, co wczoraj robiło z ciebie króla parkietu, dzisiaj już nie wystarczy. Ty musisz chlać więcej, żeby uzyskać ten sam efekt. 5. Kac to już nie jest zwykły ból głowy i suchość w gardle. Dochodzą jeszcze drżenie rąk, poty i te kurwa jebane uczucie, że wkoło wilki jakieś. 6. Chociaż masz świadomość tego, że chlanie niszczy ci życie, rozpierdala ci zdrowie, relacje, rujnuje finanse, to ty i tak kurwa pijesz dalej. Jeżeli masz choć 3 z tych 6 rzeczy, to już nie jest zabawa, to już jest uzależnienie. Każdy dodatkowy objaw wskazuje tylko na to, jak ono jest już silne. Jak macie jakieś wątpliwości, wpiszcie w Google ICD-10 uzależnienie od alkoholu. Podzielcie się w komentarzu, jak to wygląda u was. No i pamiętaj, jebnij tym i żyj. Pozdro!